Są cztery rzeczy, których musisz przestać kupować, jeśli chcesz się wzbogacić, zaczynając od numeru jeden nowych samochodów. To dlatego, że utrata wartości dosłownie pochłania tysiące dolarów, gdy tylko wyjedziesz autem z salonu. Zamiast tego poszukaj niezawodnego samochodu używanego, który już stracił na wartości. Następnie mamy wymienianie telefonu na nowy co rok lub dwa. Słuchajcie, postęp technologiczny nie jest już aż tak imponujący, więc jeśli wasz telefon dosłownie się nie zepsuł albo nie przestał działać, możecie spokojnie pominąć tę wymianę. Kolejna rzecz, której należy unikać, to nakładające się subskrypcje streamingowe. Jeśli masz Netflixa, Hulu, Amazon Prime i tak dalej, masz mnóstwo treści, więcej niż kiedykolwiek będziesz potrzebować. Wykorzystaj więc maksymalnie jedną lub dwie z tych usług, resztę anuluj i przeznacz zaoszczędzone pieniądze na inwestycje lub oszczędności. Twoje przyszłe ja ci za to podziękuję. Ostatnia rzecz na naszej liście, której bym unikał, to opłaty za dostawę jedzenia na wynos. Te kilka dodatkowych dolarów plus napiwek może nie wydawać się dużo, ale jeśli robisz to co tydzień na przykład, to w ciągu roku może się z tego uzbierać kilkaset dolarów. Dajcie znać w komentarzach, którą z tych rzeczy zamierzacie wprowadzić w życie.